No to taki obcy mi teren, no tutaj nie bywam, no dzisiaj akurat y, krócej pracowałam i po prostu yy, mam więcej czasu, mogłam podjechać jeszcze yy, tak do właśnie na inny teren. Też jest gołąbeczek bez nóżki tutaj, bidulek. No to nie złapię tutaj yy, najprawdopodobniej żadnego. Bym musiała kilka dni przychodzić, żeby się gołąbki do mnie przyzwyczaiły. Nie są aż tak bardzo głodne. Ten jest y, taki no mega charakterystyczny, że jeżeli to jest czyjś gołąbek, to na pewno by poznał. No, takie ma brązowe te pióreczka. No i nóżka. No, daje radę bez paluszków. Ale to właśnie konsekwencja takiego szukania y, więcej w takich, no może odpadkach, czy nie wiem, jakbym to nazwała, tam gdzie są sznurki, no. Ludzie niestety y, rzucają właśnie sznurki i to później jest taki efekt, że te nóżki y, bez, bez paluszków. Tutaj młodziutki też gołąbek. O, on tu nawet w konkury uderza, ten gołąbeczek. Wesolutki mimo wszystko, mimo tego, że ma taką nóżkę. No jak... O, o, tam kawki jak się... Jak dyskutują. Co one tam tak dyskutują? Kawki to też jest ciekawe towarzystwo. Też mają jakieś tam swoje dyskusje. Tak, także no dzisiaj mi się nie uda złapać. Może tu zajrzę jeszcze. Może w weekend zajrzę. Obrączkę ma i ma znacznik. No ten znacznik to pewnie był numer telefonu. Ten tutaj z takim noskiem. Ładny gołąbek, widać, że pocztowy gołąbek. O, taki troszeczkę się odróżnia zaraz od reszty. Nie wiem, co to za rok może być taki kolor. Czy to była zielona obrączka i tak wyblakła? No chyba niemożliwe. No, taka ciekawość, no ciekawość skąd gołąbek jest, ale tak poza tym, no to widać, że jak on sobie tu w statku żyje, już tu jakąś wybrankę ma, no to szkoda go łapać, ale nie o niego mi tak chodziło, jak tutaj taki ze sznurkiem gołąbek. No ale chociaż tyle dobrego, że sobie gołąbki pojedzą. Ja nawet jak tu przyjdę następnym razem, to nie jest powiedziane, że akurat te gołąbki, które dzisiaj filmuję, to też zastanę. No tutaj jest bardzo rozległy teren.
No, tam jest tych młodziutkich gołąbeczków też. Jest taka, no ciepło. Nie jest zima, wszystko przykryte śniegiem, to wtedy gołąbki też tak nie składają jajek, a teraz cieplejszy czas, więc gołąbki też więcej tam, o, dziecioczków. Taki maluszek. Tam jeszcze mniejszy, tamten to chyba samiczka. Tak biegnie. A, samiczka. O, ale to w konkury tu uderzył gołąbeczek. To już pewnie dorosła. Tylko taka malutka. No i tak, na tyle. Trzymają się z daleka. Nie znają mnie za bardzo. Tutaj przyjeżdżam czasami, ale to też tak właśnie na chwilkę. Może ktoś tam poznał swojego gołąbeczka. Gołąbek sobie żyje z mieszczuszkami. No, taka pozytywna strona tej mojej wizyty, że gołąbki sobie po prostu pojedzą. Tutaj z tego statka to kiedyś miałam e, no, młodego gołąbka i jego rodzica. No, niech sobie chociaż pojedzą bidulki. Tutaj jeszcze go mnie ten, ten, co ma nóżkę kontuzjowaną, już nie ma tej nóżki, ale ten kikutek mu tu się zagoi. Będzie okej. Będzie sobie dawał radę gołąbek. No dobra. Gołąbki przeważnie to te duże ziarka wybierają, a później już te mniejsze. No, generalnie pierwszy <laughs> słonecznik łuskany. O, jest ten, jest ten, jest ten pocztowy. No nawet duży jest ten gołąbek. No widać, że to samczyk biega za samiczką. No sobie życie ułożył na wolności. Dobra. Może ktoś yy, pozna, że to jego gołąbeczek. No jest charakterystyczny bardzo. Nawet tu bliżej podszedł do mnie. Hmm. Pocztowy to pocztowy. Nawet podszedł może troszeczkę bliżej. No ale i tak trzyma dystans. Złapać się nie da. By musiał się taki tłum zrobić gołąbków. Ładny, ładnie. Mi się wydaje, że on jest ładnie zbudowany. Na pewno już dłuższy czas się tu, no skoro ma takie nóżki.
Gołąbki jak sobie pojedzą, to tak ładnie się odzywają, gruchają, już wiosnę czują, biegają za sobą. Ciężko tu odejść mi teraz od tego statka. Żeby chociaż tam kawałeczek na tej obrączce zobaczyć, no ale to raczej mi się nie, nie da rady. Teraz już gdzieś siedzi na dachu. Kawka tam puka orzecha. Orzecha chce chyba wydziobać. No i on tam zaloty. Zaloty uskutecznia. No to więc tym bardziej. Tutaj kawka puka. Coś znalazła dobrego, może orzeszka. Chcę go roz, roz, rozbi, rozbić. A tam, o, już uciekł lotnik. No dobra. No to jeszcze tu kawałeczek. Jak tam gołąbki. Ojej, jakie zaloty. Jakie zaloty. No dobra.